Cześć, witajcie, jestem RiCZKO, witajcie w kolejnym odcinku z gry Assassin's Creed 4 Black Flag na naszym kanale. Kontynuujemy historię przygodę. Ogólnie sprawdziłem, o co chodzi z tą tutaj na Serranilla strefie, tak? Z tym tutaj zadankiem, z tą, jak to się nazywa, zleceniem morskim? Coś takiego, tak to się nazywa. Tu będzie finalne zlecenie morskie. Muszę skończyć wszystkie poprzednie, żeby się ono odpaliło, dlatego teraz go nie widzę. Do końca mamy jeszcze 4 zlecenia. Mamy tutaj 3 na Chinchorro, 2 na Chinchorro, jedno tutaj na niedokończone, którego kiedyś nie mogłem zrobić, i tu na Suchej Torudze też jedno. Więc no. Jeszcze 4. I dzisiaj plan jest taki, że idziemy na strefę Chinchorro. Tak, Chinchorro, takie bardziej, mi to brzmi hiszpańsko, sorry, uderzyłem w mikrofon. I no. Będziemy się dzisiaj na tą strefę, przejmiemy ją, potem się zobaczy. Ogólnie chcę to zrobić, bo tutaj będziemy teraz trochę siedzieć, więc wszystkie te wyspy bym odhaczył. I potem myślę, że fabułkę jeszcze byśmy pocisnęli, ale dobra. Zaczynamy w ogóle wszystkiego najlepszego z okazji drugiego dnia świąt, dobrze mówię? Albo trzeciego? Nie, drugiego. W ogóle jest trzeci dzień świąt, ja jestem tak nieogarnięty. To czasem nie wymaga komentarza. Gazuj! Dobra, uciekłem.
Ready to spit, sir!
Oczywiste.
She's weak as fire!
Oczywiście zatrzymałem się.
Almost ready, sir.
O, super, płyną statki. Bardzo mi się to podoba, jak widzę, że tu mi gówno płynie. Co to płynie? Fregata oczywiście duża. Kurde, już trochę dostaję. Na to teraz.
Hit her from a safe range with our mortars.
Ciebie zaraz dopadnę. Najpierw zajmę się tym, bo to jest większe zagrożenie. Ogólnie.
With the most gender.
Round on every inch of
Task at hand, sir!
Incoming fire!
Captain, sir, we need time to fix that!
Enemy firing! Douse off again! Aim for the down! All sail!
Nie wyrobię.
We'll take it!
Giń.
Fire!
Awaiting order, sir.
Fire!
Look, Captain, a well-placed shot there. Working on it.
We're ready, sir!
Tu na mnie płyną, tu mnie wkurwiają, weźcie.
She's vulnerable there, Captain.
Jeszcze jedna część.
Incoming fire!
A najlepiej kolejny statek.
Loose all and trim sharp to the wind!
Back over, sir!
I to już małe jest załamanie.
That's all explosive.
Dobra, lecę szybko na tym przede mną, go ona... Widzę, mam tu trochę do zniszczenia statków.
Crowded all on!
Ogólnie rzecz biorąc, nie zdążę zawrócić, bo oni mnie znowu wykryją i znowu atak.
We run aground, Captain!
Ready to count.
No podpłyń!
Would ride best.
Douse the royals and fire!
You Hold her in!
And out some sail!
Careful, Captain!
Serio, jeszcze tym dostałem.
To play! Ease off the wind! Fire! Fire!
Make it
Fire! Crowd on every inch of sail!
Give the order, sir!
We've been touched.
Fire!
We're gonna hit them.
They're hidden, sir! Fire! All get started! Shorten sail! Kill off the swarm! Fire! Fire!
Here it comes! Steady
Fire!
Take some damage here.
Shoot them!
Fire!
Fire!
Well placed shot there.
Loose all and trim sharp to the wind! Enemy firing! Fire!
Make him pay!
One more direct hit.
Pull them down the house!
And
Dobra, wchodzę na pokład, bo muszę naprawić kawkę. Ej, problem polega na tym, bo ja nie wiem, czy my damy radę, bo ich jest tutaj zbyt dużo. Jeżeli o to chodzi. Trochę wyżej. Jest. Trochę wyżej. Chyba to CB. Ej, kurde, ale to będzie trochę problematyczne w momencie, gdy...
I patrz, jak on jak debil łazi. Tak też można, w sumie nikt ci nie broni. Dobra, trzeba skoczyć. No i git. Chyba pomij mnie to. Kurde, burza i mnóstwo okrętów do niszczenia. Co z tym zrobić? Napraw kawkę. Naprawi mi to o jeden pasek chyba. Więc to dużo nie jest najgorzej. No.
Douse the gallants and royal!
Reef the foremen, haul in the topsails!
Fire!
Reload. Won't miss next time.
The mortar would be ideal from long range.
Hold down! Hold down! Fire!
She's weak as right there, Captain.
Loose mainsail!
Kurwa, to już kolejne płyną. No ja jebę.
Captain!
Ease off the wind! Haul in all sail!
Haul in those halliards! Heave!
Captain, land dead afore us.
Fire!
Avoid her ram at all costs, sir!
Jak tylko mnie zaczniesz wykrywać, to ja dostanę załamania.
Get the mainsails into the wind!
More sail! Give me more sail!
Set yourselves for colliding. Captain, land the mine there, she's
Kurwa.
Fire!
Taking a hit! Nine ho!
Fire!
Nine ho! Working on it!
Fire! Trim the yards off the wind!
Mi się mało amunicja kończy, a nie.
Let it all exposed! Take the shot, sir!
They are on the bowline to hail.
Keep
Fire!
She's weak as right there, Captain.
Fire!
Give the order, sir!
To nie jest już, no. To się robi bardziej niż męczące.
Loose all, let's move!
Na ten wejdę.
All in the stunsail!
Muszę naprawić kawkę. Ale szybko, bo ja już chciałbym tam wejść, a nie mogę. No. Napraw kawkę.
Best we can, sir. Stay tight to her. On your the wind blows, take this shot, sir.
Gościu, ty mi nic nie robisz.
Fire! Place shot there.
Boże. Ja ich od razu tak niszczę, bo wtedy się oni resetują na chwilę i zanim mnie zaatakują, chwila mija. Czy tamten nie ogarnie, o co chodzi? Może go zdążę zniszczyć, zanim coś ogarnie. Gdzieś tak. Dobra, udało się. Napraw. Chociaż nie, może zmniejsz poziom rozgłosu, bo kawkę mam na 3 paski. Ten trzeci się odregeneruje, a poziom rozgłosu to jest gorzej. I ten jeden ostatni, teraz się pewnie nowe zrespią.
Get the mainsails into the wind!
Gdzie on... Kurwa, już myślałem, że odpłynie.
Fire!
Got it set. Guns out. The Spanish.
Reef! Shorten all sail! Fire!
Loose mainsail!
Not leave us here, sir.
Quick as we can, sir!
Fire!
We're going to hit them!
All weather there, Captain.
We can right there, Captain!
Shorten sail! Kill off the squall! We're bringing those royals!
Dziękuję, w końcu mogę się zatrzymać tu. Ileż można.
All sail! She'll take it!
I szczerze, trudniejsze to było zniszczenie nie samego fortu, bo były gorsze, po 6, 7 i tornada, co nie? Ten fort był prosty, nawet było mało rzeczy do niszczenia, dziwne jak na takim poziomie. Ale no, upierdliwe te statki, one to były specjalnie tak dane. Żebym się męczył parę godzin z tym gównem. Dobra, ja chyba najpierw ogarnę szybko fort, bo nie chce mi się jakby później przy dawaniu rozdziałów tego tak mieszać śmiesznie. Że wiecie, zabicie pierwszego, drugiego, piątego skrzynia. Będzie wygodniej, do tego teraz. Hiszpańskie. Ej no. Boy. Wymienię gonicia, ja sobie muszę przeładować na ostatni cel. Płody to główki. Ostatni pocisk w łeb. Siema, Eniu! Sprawa w końcu ogarnięta. W ogóle jeszcze na chwilę będziemy musieli do Afryki niedługo wrócić, bo tam mamy jeszcze do zebrania parę punktów. Dobra, co tu mamy do odkrycia?
Trochę tego jest. Dwie wyspy, wysepka, dwa wraki. Okej. Jedna większa wyspa, wysepka i tu jest większa wyspa, dobra. O, i tu jest ostatnia tawerna, będę miał wszystkie zebrane. Dobra, i tu jest wysepka, trochę skrzyni. No, myślę, że dzisiaj ogarniemy sobie tak już wstępnie, co nie? Tą wysepkę tu. To miejsce. O, pierwsze co ja tu zrobię,
Puedo ayudarlo?
trzeba pogadać. I tak, sprzedać. Sprzedaję ładunek, bo tego już trochę mam. Cały cukier. Tylko 60, no ale no. Mamy 200 rumu. I w sumie sprzedam płótno, bo ja na tym, no jakby jest mi to zbędne, sprzedam za 160, 200 się zostawię jeszcze. Czasem się przydają, czasem muszę tam coś dać do jakichś zadań. Więc tak, jeszcze sobie zostawiam. O, płótno to jest chyba najmniej gorszy, najmniej potrzebny materiał. Jest go najwięcej, a go się najmniej używa. Tak trochę słabo. Kości, nie wiem, zatrzymam skórę huty, mam, sprzedam. Kości trzymam, bo w sumie czasem się przydają do dorobienia strzałek, berserka itp. itd. W ogóle dzisiaj ich nie użyłem, to trochę dziwne ich na mnie. Amunicja. Ciężkie kule, w ogóle miałem ich 8, a tam się trochę odregenerowało. Moździerzowe też, w ogóle. Gdyby nie to, że z tych statków wypadała amunicja, to już bym dawno podczas walki nie miał amunicji, tylko zwykła mi zostałaby bez ulepszeń. Co ja mogę zrobić? Działa burtowe, jak już. Pościgówki mam. Mogłem sobie zrobić za 35 siłę, ale to nie wiem, czy chcę. Cenowo. No czekajcie, tak wejdźmy. Tu mamy na pełno maksa. Nie mam schematu, nie mam schematu, nie mam schematu. Nie mam schematu, nie mam schematu. Mam schemat, ale nie chcę tego robić na razie. Nie stać mnie. Jeszcze. I szczerze nie wiem, czy mnie to aż tak szybko ciągnie. Za drogo. Działa burtowe, bo sobie tego używam najwięcej. Daję armaty. No dobra, niech będzie. Zaraz potrzebuję jeszcze tylko w sobie metalu do ulepszeń. A nie, tutaj jest drzewa. A dobra, pomalutku będziemy zbierać, pomalutku będziemy ulepszać kawkę. Ogólnie najbliższe odcinki nie będą też przedłużane, bo ja po prostu muszę zapas porządny nagrać, bo po prostu mnie nie będzie. Ja jakby nie będzie. No święta już teraz się kończą, co nie? Ale ja muszę wszystko inne ogarnąć, bo tu na Sylwestra jadę itp. itd. No i to będzie problematyka, dlatego to ja tak nie będę przedłużał zbytnio odcinków, maks minutę, półtorej, żeby dokończyć misję, no chyba, że to będzie jakaś fabuła. Dobra, zaczynamy. Biegniemy najpierw po fragmenty Animus numer 1, potem 2 i dwie skrzynie. Dwie skrzynie? Skrzynie są obok, dwa zlecenia. Kurde, ja zawsze nie potrafię na te malutkie wieżyczki wejść, to najlepiej trzeba na nie zeskoczyć. W ogóle ja po tym biegłem, tylko ja zeskoczyłem szybciej.
Dobra. Chinchorro. Chinchorro to jest przez dwa ryt takie większe, ale ja będę mówił po prostu Chinchorro. To jeszcze jeden fragmencik i dwie skrzynie są w komnacie tamtego typa. Pyk. I szybką biegówką. Ogólnie mogłem to zrobić podczas walki, ale później miałem, szczerze mi się teraz, ja czasowo się nie wyrabiam, bo ja na filmie średnio spędziłem bez naliczenia nagrywki i przesyłania, na wrzucenie wszystko inne do 10 minut, co nie? To ja teraz na taki film średnio spędzam nie 10-15 minut, tylko ja teraz na taki film średnio spędzam i nawet godzinę na jeden, bo muszę robić te rozdziały, nie muszę, ale chcę. Bo to wiecie, wam ulepszam wszystko jakościowo i muszę to wszystko oglądnąć po raz kolejny i wszystko nawet i po dwa razy. Dlatego czasowo się nie wyrabiam, bo gdzie wcześniej w godzinę potrafiłem wrzucić na przykład 4 czy 5, co nie odcinków, a nawet i więcej, teraz jednego nie wrzucę w tym czasie. To jest problematyka. Jep, może nie zginę? Nie, zdechłem. No, ale kurde, tutaj to jest czasem trudne do określenia. W Dying Lightie w sumie też. Ale jakby wiecie, Dying Light to jest taka gra, gdzie ja w ogóle mam tym tyle godzin, że jak pamiętam o tym, że nie mam umiejętności na przykład, to jeszcze idzie. Pamiętam pierwsze podejścia, ja też ogólnie mam styl biegania w Dying Light taki, dokończę swoją myśl, mam styl biegania taki naprawdę dziwny, bo normalnie ludzie to po prostu idą przemyślną trasę, ja biegnę na chybił trafił, co nie, i jakby wykorzystuję elementy otoczenia, tak, ale biegnę na takie naprawdę prosto przed siebie i nie patrzę nigdzie. I często, gęsto na przykład przy przejściu Renegatów miałem problem, że ja biegnę, tylko nie mam perka i spadam w dół. Tutaj nie jest, na razie na tym podejściu nie jest aż tak źle, bo próbuję sobie pamiętać, nie masz lotni, nie masz kotwiczki, nie masz niczego, nie skacz jak debil. Ale i tak czasem już raz było blisko, żebym zdecha chcę zrobić bez śmierci. Ja w ogóle w podejściu Renegatów chyba zrobiłem z 20 śmierci, skacząc po prostu z jakichś dziwnych punktów. Więc no, dobra. Na razie kończymy. W kolejnym odcinku będziemy ogarniać tę strefę Chinchorro. Ogarniemy na pewno te zlecenia morskie i fajnie było te tu rzeczy ogarnąć. To jest większy wrak? Nie, to jest większy wrak, no. Zawieraska ulepszenia. Tu jest mniejszy wrak. No, taki malutki. Dobra, na razie kończymy. To byłoby na tyle. Ja byłem RiCZKO, na razie pa, widzimy się w kolejnym odcinku z gry Assassin's Creed 4 Black Flag na naszym kanale. Pa, pa!